Dzisiejszy odcinek jest o krotce. Krotka jest typem danych, który jest wbudowany, ale jednocześnie wydaje się na pierwszy rzut oka dość mało praktycznym, ponieważ jest niemodyfikowalny, więc krotka jaka jest, taka zostanie i nie można jej zmienić, a z drugiej strony też posiada bardzo mało metod w odróżnieniu od listy, więc gdy przychodzi potrzeba posiadania kolekcji, no to znacznie częściej człowiek się decyduje na przykład na taką listę niż na krotkę. Czy w takim razie krotka to zbędny typ, czy mogłoby go nie być? Pewnie tak, mogłoby go nie być, ale warto przyjrzeć się krotce, ponieważ ona może w pewnym sensie odmienić sposób naszego programowania, może sprawić, że łatwiej będzie uzyskać czytelniejszy kod, utrzymywalny, mniej problematyczny, więc, więc pod, pod tym kątem chciałbym dzisiaj podzielić się kilkoma uwagami. Dlaczego, dlaczego akurat krotka może tutaj coś zmienić? Przecież krotka ma mniej działań, natomiast chciałbym tutaj takie rzucić hasło, że listę w pewnym sensie możemy postrzegać jak miejsce, miejsce, które, którym zarządzamy, prawda? Mamy tutaj, to jest nasz obiekt, mamy referencje, no i z poziomu tej referencji możemy wpływać na tą listę, możemy ją przekształcać, modyfikować, więc ja tutaj równie dobrze mogę dodać element, na przykład czterdzieści, jak również mogę go bardzo łatwo zdjąć, powiedzmy, że, masz, że mamy czterdzieści, mogę go zdjąć, mogę tym manipulować, także pod tym kątem ja mogę myśleć o liście jak o miejscu, do którego się odwołuję, bo mam na nie, do, do niego referencję, prawda? Mogę tą referencję równie dobrze przekazać, mogę mieć w kodzie, im większy kod, to zazwyczaj tak się dzieje, że mamy na przykład na jakiś obiekt więcej referencji, że ten obiekt jest współdzielony. Ja tutaj stworzę taką referencję Z. No i mam dwie, dwie referencje, które mogą wprowadzać zmiany. Jeśli program jest większy, ja muszę uważać, z której strony te zmiany są na, nakładane. Na przykład jeśli Z wy, wykona pop, no to już widzimy, że z perspektywy Z już jest dwa elementy, ale tak samo jest z perspektywy A, bo, bo lista była współdzielona. Muszę uważać na te zmiany, jakie nachodzą z różnych referencji, to jest jedno. A druga sprawa jest taka, że no, lista koncentruje się na zmianach. Ja mam tam elementy w środku tej listy, ale generalnie jeśli piszę jakieś, nie wiem, instrukcję warunkową albo pętlę, no to dosyć często podstawą zarówno pętli, jak i warunków, e, instrukcji warunkowej jest po prostu przekształcenie listy pod jakimś kątem. Na przykład, że lista ma teraz o jeden element więcej albo o jeden, jeden element mniej. Jakby nie patrzeć, lista w pewnym sensie wprowadza te, przyjmuje te zmiany i te zmiany to nie są zazwyczaj takie bezpieczne, bo ponieważ gdybym ja tutaj wykorzystał pop i jeszcze raz pop i jeszcze raz pop, To już to mogę doprowadzić do błędu, ponieważ w, ta, w, takim, w danym zdarzeniu lista już nie miała elementów. Czyli wraz z tymi zmianami, jakie się dzieją w liście, ja również muszę uważać na kontekst, na to, co się dzieje wokół e, listy. I w pewnym sensie można powiedzieć, że listy pod tym kodem nakładają na nas dodatkowy koszt, bo trzeba się przejmować tym, co się dzieje wokoło. Trzeba to kontrolować. Jeśli program jest mały, to nie jest jakiś kłopot, ale im większy, tym ta zmiana jest bardziej taka odczuwalna, to jest bardziej kłopotliwe, trzeba po prostu dużo bardziej uważać. Natomiast czy krotki pod tym kątem są lepsze? No właśnie ten odcinek jest właśnie po to stworzony, żeby pokazać chociaż e, taki atuty krotek. No cóż, na pierwszy rzut oka, jak widzimy, krotek, krotki nie mają metod takich szczególnych. Tutaj widzimy, mamy metodę index albo count, więc to jest troszeczkę bardzo ubogi arsenał tych metod, ale czy te metody jakoś zaburzają pracę z krotką? No jeśli potrzebujemy jakichś zmian, jeśli chcemy coś z tą krotką zrobić, to możemy pisać własne funkcje. To jest, to nie jest tak, że z tą krotką się nic nie da w ogóle zrobić, natomiast sam fakt, że krotki nie da się zmieniać, jest dosyć ciekawym, ciekawą opcją, ponieważ to sprawia, że dana krotka, ciężko jest ją postrzegać jako miejsce, w sensie takie miejsce, które po prostu kontrolujemy, bo jeśli ja tutaj na przykład stworzę krotkę, która ma powiedzmy dwa elementy, dziesięć, piętnaście, to nie ma znaczenia, że ja na przykład współdzielę tą krotkę za pomocą Z albo za pomocą T, ponieważ z perspektywy obu miejsc nie mogę za bardzo zmienić znaczenia tej krotki. To tak jak z liczbą pięć, mogę mieć wartość pięć, ale z perspektywy Pythona piątka jest nadal piątką, nie mogę tej piątki zmienić. Ja mogę co najwyżej na podstawie tej piątki wyliczyć kolejną wartość. To wszystko sprawia, że krotkę możemy na tym etapie postrzegać jako wartość, a to już jest już pewien mm, rarytas, jeśli chodzi o programowanie, ponieważ jeśli ja mam wartości, to one są przewidywalne. One zachęcają do pisania wyrażeń, na przykład i nie ma sensu za bardzo teraz pisać ifa i pod nim krotkę dać. No, ja, jest, łatwiej jest na przykład przy użyciu krotki wykonywać takie działanie, na przykład ja tutaj dam piętnaście i dodajemy kolejną krotkę jakąś, że chcę dwa elementy więcej mieć tam w środku, powiedzmy pięćdziesiąt jeszcze dorzucę. To jest wyrażenie i wyrażenie generalnie skutkuje stworzeniem nowego obiektu, więc ta zmiana jest bezpieczna. Co więcej, ja mogę to powtarzać nawet tysiąc razy, więc w odróżnieniu od pop ta zmiana jest, nie, nie wymaga takiego śledzenia kontekstu. Krotki pod tym kątem są bezpieczniejsze, łatwiej jest je współdzielić, one mogą być, być wynikiem, jaki zwracamy i się nie musimy za bardzo przejmować tym, co się dzieje dookoła. Także krotki zachęcają do tego właśnie, do prostszego programowania. My tutaj po prostu koncentrujemy się na, na tak jakby budowaniu nowych wartości, tak jak to ma miejsce w typie string, który też jest w Pythonie, więc ym, przechodząc, jak jakby, jak im większą część takich danych oprzemy na krotkach, tym po prostu prościej jest po prostu zarządzać takim kodem. Ten kod jest bardziej przewidywalny, nie trzeba się przejmować tym, co się dzieje naokoło i oczywiście ze względu na sam charakter, że krotki na pierwszy rzut oka wydają się mniej poręczne, no to zachęca takie do programistów do takiego bardziej świadomego pisania kodu, do yy, przekształceń, które nie dzieje się, że pięć przekształceń w jednym miejscu naraz, tylko jest stosunkowo większe rozbicie, ten, ten kody mają po prostu yy, nieco większy taki ład i skład, więc im większy program, tym taki pożytek z krotki jest znacznie bardziej odczuwalny.